Co możesz dzisiaj oddać Panu Bogu? Czas. No pewnie, tylko jakby po 22, bo wcześniej jest meczyk, to tak jakby można byłam obejrzał, a potem już w ogóle wola Boża, tego wszystko. Pieniądze. No jasne, wiadomo. Zawsze tam dyszkę na tacę damy, to ale resztę potrzebuję ja, prawda? No się chętnie podzielę, ale tak tyle, ile wydzielimy. Dobre imię. A nie, to tak, to mnie nie obchodzi. To Pan Bóg mnie kocha, to mi wystarczy. Tylko jeśli ktoś tutaj w parafii coś by złego na mój temat powiedział, to się policzymy. No, ja z wami wtedy pogadam. I nagle się okazuje, że wszystko Panu Bogu chętnie oddajemy, ale z rzeczy, które nam jakby zbywają, znaczy z tego, co właściwie nie wykorzystam. I okazuje się, że to mogą być właściwie śmieci. Rzeczy ważne dla mnie zachowuję. Inne, owszem, mogę oddać Panu Bogu. Niech On tam decyduje. Niech wola Boża dzieje się w sprawach, nad którymi ja jakoś mam kontrolę. To, co jest dla mnie ważne, zachowuję sobie. Dzisiaj, kiedy Pan Jezus przychodzi nad jezioro, bierze w posiadanie trzy rzeczy związane ze świętym Piotrem. Pierwsza to jest jego łódź, to jest jego królestwo. Miejsce, które Piotr doskonale zna, które kontroluje, którego jest panem, możemy powiedzieć, ale dzisiaj panem trochę zmęczonym, bo całą noc łowili i nie dość, że nie złowili, są zmęczeni, to jeszcze pewnie wkurzeni, bo nie będzie zysku, nie będzie jedzenia. To nam przypomina, że w Jeziorze Galilejskim ryby łowimy zresztą do dzisiaj, najlepiej w nocy, kiedy ryby podchodzą na żer trochę wyżej, w ciągu dnia, kiedy jest cieplej, schodzą na dno. No i oczywiście trudno je tam złapać, bo to jezioro dosyć głębokie. Zatem skoro już są na lądzie, płuczą i przygotowują sieci na następny raz, to znaczy, że pewnie mamy jakiś ranek, czy w każdym razie przedpołudnie. No więc Jezus wsiada po prostu do łodzi Piotra i mówi, czy możemy wypłynąć kawałeczek. No możemy, ale teraz, bo jestem troszkę zmęczony. Poza tym mam robotę, więc może jutro. Ale Piotr się zgadza, wypływają, Jezus głosi. Być może Piotr się trochę zdrzemnął, bo po całej nocy pracy to dłuższe kazanie, wiadomo, wpływa tak w taki sposób, że można rzeczywiście nieco odpocząć. Ale potem Pan Jezus budzi Piotra i zaczyna rozmawiać z nim. I tutaj zabiera mu drugą rzecz, bierze w posiadanie drugą rzecz. Mówi do niego: Teraz wypłyńmy troszkę dalej i zarzućcie sieci, po to, żeby łowić. Więc tutaj Jezus zabiera Piotrowi jego doświadczenie, bo Piotr odpowiada: mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie złapaliśmy. Moglibyśmy tak żartobliwie powiedzieć: mistrzuniu, ale wiesz, no to ty jesteś stolarzem, prawda? Ja jestem rybakiem, więc z nas dwóch to ja się znam akurat na rzucaniu sieci i na tym kiedy i gdzie, więc bądź łaskaw naprawić mi wiosło na przykład drewniane, ale kwestią ryb to zająłbym się ja sam. I Pan Jezus mówi: fajnie, to pokaż mi te rybki, co złowiłeś. No, tak wyszło, że nie złowiłem. No więc zarzuć sieć tu i teraz. I Piotr jest cudowny, bo ma swoje zdanie na tę sytuację, ma swoją wizję i nie omieszkał podzielić się z Panem Jezusem i z nami swoją mądrością, mówiąc, że całą noc łowiliśmy, to znaczy łowi się w nocy, a nie w dzień i nic nie złapaliśmy, to znaczy nie ma ryb teraz tutaj, a na pewno w ciągu dnia nie podejdą wyżej, a już na pewno nie przypłyną do łodzi, kiedy my płyniemy w to miejsce. Ale jednak na słowo Jezusa robi to, co Pan Jezus mu nakazuje, więc nie zgadza się, ale jest posłuszny. To jest cudowność Piotra, bo oczywiście jeszcze w wielu sytuacjach Piotr nie będzie w stanie pójść za Jezusem do końca. Z pewnością będzie miał swoje zdanie, choćby wtedy, kiedy Jezus pyta, a wy za kogo mnie uważacie? I potem, kiedy mówi, dobrze, to ja jestem Mesjaszem, ale Mesjasz musi umrzeć. I Piotr mówi, nie, no jak umrzeć? Absolutnie. To właśnie, że Mesjasz musi zwyciężyć. Więc znowu ma swoje zdanie. Myśli inaczej niż myśli Pan Jezus, ale cudowne w nim jest to, że jest posłuszny. My często zatrzymujemy się w połowie tego działania Piotra. Mamy swoje zdanie i koniec. I jesteśmy posłuszni. Upieramy się przy swoim widzeniu, przy swoim rozumieniu. Więc to jest ta druga rzecz, którą Pan Jezus Piotrowi zabiera. Jego doświadczenie, czyli to przekonanie, że wie lepiej, że ma rację. I wreszcie trzecia rzecz, której Pan Jezus Piotra pozbawia, którą mu zabiera, to moment, kiedy już te ryby zobaczyli, kiedy już próbują je wydobyć, ale są zbyt ciężkie, jest ich zbyt dużo, więc potrzebują pomocy. Przypływa ta druga łódź, udaje im się wreszcie jakoś ten cud opanować i wtedy Piotra uderza to, że to nie może być zwykły człowiek. No więc pada przed Jezusem i zmieniając słowo mistrzuniu na słowo Panie, mówi: Panie, odejdź ode mnie, bo jestem grzesznikiem.
Piotra poruszyło nie tyle to, co zobaczył w sensie ilości ryb, ale nagle uderzyło go to, że to jest ktoś więcej niż stolarz, to jest ktoś więcej niż cudowny mówca. To jest ktoś więcej niż uzdrowiciel, bo pamiętajmy, że Jezus nieco wcześniej, nie wiemy dokładnie kiedy, ale chronologicznie wcześniej uzdrawia jego teściową. Dokonuje cudów w mieście, więc Piotr już wie, że Jezus jest kimś niezwykłym. Być może słyszał też diabła, który wołał, że to jest Mesjasz, to jest Syn Boży. Ale teraz przekonuje się na własnej skórze, że tu jest ktoś więcej. I to nam podpowiada ważną rzecz, że realne spotkanie z Panem Bogiem, kiedy celebrujemy obecność Pana Boga, a nie własne emocje, to prowadzi nas do odkrycia własnych grzechów. To prowadzi nas do zobaczenia prawdy o sobie. Jeśli odkrywamy prawdę o Panu Bogu, to musowo będziemy widzieć, kim jesteśmy my. To nie chodzi o to, że Piotr jest załamany sobą, że widzi, że jest grzesznikiem, czyli że nikim, że się nie nadaje. Nie, nie. Chodzi o to, że nabiera się właściwej perspektywy. To Ty jesteś Bogiem. Ja jestem człowiekiem i w dodatku słabym, który się myli. Wydawało mi się, że ryb tu nie ma, a są. Myślałem, że to nie jest dobra godzina na połów, a okazuje się, że tak nie jest. Rozumiem, że to Ty stworzyłeś ryby, że to Ty stworzyłeś morza, że to Ty stworzyłeś czas i wszystko zależy od Ciebie. Wszystko jest na Twoje skinienie, tak jak Ty chcesz. Więc Piotr odkrywa prawdę, że nie jest Bogiem w swoim życiu, a jest nim Pan Jezus. Mówi: Panie, Kyrios, to jest to słowo, które może z jednej strony po prostu być tłumaczone jako Panie Kowalski, ale tu raczej rozumiemy je w tym znaczeniu głębszym, duchowym, religijnym. Więc Pan Jezus mówi mu na to: Piotrze, nie bój się, bo będziesz teraz łowił ludzi. I co mu zabiera jako trzecią rzecz Pan Jezus? Ocenę samego siebie, to spojrzenie na siebie. Jestem grzesznikiem, to prawda, ale jesteś jeszcze kimś innym, to znaczy jesteś tym, kim jesteś w moich oczach. To, co wiesz o sobie, jest tylko częścią. I jeśli na tym się zatrzymasz, to załamiesz się sobą, na pewno. Więc spójrz na siebie moimi oczami. Więc można powiedzieć, że tutaj Jezus zabiera wolę Piotra, mówiąc, czy zgodzisz się na to, żeby oglądać świat moimi oczami? Czy zgodzisz się przyjmować moje interpretacje, mój sposób widzenia jako Pana, jako Stwórcę? Czy raczej zatrzymasz się na swoim odczytywaniu tego, co się dzieje, czy tego, co widzisz w sobie?
Więc w gruncie rzeczy Pan Jezus nie jest zbyt miły, bo przychodzi, żeby zabierać. I jak się kończy to wydarzenie? No tym, że mają tyle ryb, że ledwo je w ogóle mogą uciągnąć, więc wyciągają to wszystko na brzeg i zostawiają. To nawet nie chodzi, że zostawiają sieci, łodzie, to też jest bardzo poruszające, ale zostawiają nawet cud na brzegu. Nie biorą go ze sobą. No po co mi cud, jeśli mam cudotwórcę, jeśli mam Pana, jeśli Jezus jest przy mnie? To znaczy, jeśli ja pójdę za Nim, to Jego obecność gwarantuje mi, że wszystko będzie dobrze. Nie w tym sensie, że codziennie będę widział cuda, że codziennie będzie milion ryb, albo że będzie działo się tak, jak ja chcę, ale Jego obecność gwarantuje, że będę zaskoczony, że będę miał to, czego potrzebuję, więc oni są gotowi wszystko zostawić i pójść za Nim. Kiedy wydaje się, że Jezus coś nam zabiera, czegoś nas pozbawia, wchodzi jak złodziej, to znaczy, że jest to początek czegoś cudownego, czegoś wspaniałego. Gdyby jednak Piotr nie zgodził się od początku, Jezus mówi: daj mi swoją łódź, daj mi swoje zmęczenie, swój czas. I on mówi: nie, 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 nie. Sorry, batory, ale nie. Po prostu nie, bo jestem zmęczony, mam prawo odpocząć. I to jest prawda. I Jezus mówi: dobrze, ale ja ci dam odpocząć bardziej niż sobie możesz to wyobrazić. Więc gdyby tu się Piotr wycofał, nici. Nie tam z cudu, ale nici z odkrycia tego, kim jest Jezus. I na sekundeczkę dosłownie tylko jeszcze spójrzmy na pierwsze czytanie. To, co robi Pan Jezus z Piotrem w jego własnej łodzi, na jego własnym niemalże jeziorze, w sensie tym, że Piotr doskonale zna Jezioro Galilejskie, i z jego własną wolą, którą Piotr też doskonale zna i którą bardzo kocha, tak jak każdy z nas. Widzieliśmy, co Pan Jezus z tym zrobił. Dokładnie to robi też w twoim życiu. To robi też z tobą. Jeśli coś zabiera, to znaczy, że przygotowuje miejsce na coś więcej. I widzimy to w tym cudownym ostatnim zdaniu pierwszego czytania. Z radością dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych światłości. On to uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. Trzy rzeczy, które robi Pan Bóg. Po pierwsze, uzdalnia nas, daje nam moc, sprawia, że jest to możliwe, że mamy udział w dziale świętych. Paweł używa troszkę słów takich, można powiedzieć, górnolotnych i ciężej nam może troszkę zrozumieć, ale tak po naszemu mówiąc, Pan Bóg ma coś dla nas przygotowane. Swoją drogą to słowo dział świętych to jest to samo słowo, które w Starym Testamencie określa ziemię obiecaną, dziedzictwo, obietnicę Pana Boga.
Więc Pan Bóg daje ci siłę, żeby wejść do obietnicy, żeby zdobyć to, co ci obiecuje. Uwolnił nas spod władzy ciemności, czyli dał nam wolność, dał nam łaskę decydowania po to, żebyśmy mogli Go wybrać, żeby nic nas nie powstrzymywało przed wybraniem Jego samego. I przeniósł do królestwa swojego Syna umiłowanego. To jest ten piękny moment, kiedy Piotr pada przed Jezusem i mówi: Panie, jestem bezradny, jestem nikim. Ty przychodzisz do mnie, robisz cuda, ale chyba się pomyliłeś, chyba mnie nie znasz. Ja jestem taki byle jaki. Ale Paweł mówi do Kolosan, on przeniósł was do królestwa swojego Syna umiłowanego, w którym jest odkupienie, odpuszczenie grzechów. Jeśli uciekniesz, albo tak jak Piotr mówi do Jezusa: Panie, odejdź ode mnie, to nie masz odpuszczenia grzechów. Odpuszczenie grzechów jest tylko w Nim, w Jego obecności. Więc te trzy rzeczy Pan Bóg robi też w twoim życiu. Daje ci moc do przyjęcia dziedzictwa, obietnicy, daje ci wolność, uwalnia cię z rzeczy, które mogą cię krępować i przenosi cię blisko siebie. To są wielkie dary, wielkie łaski. Nie zawsze widzimy cuda, nie zawsze widzimy rzeczy niesamowite, ale zawsze możemy dziękować z radością Ojcu za to, że działa w naszym życiu, że ma plan wobec nas, który codziennie, każdego dnia realizuje. Niech Pan obdarzy was pokojem.